Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj przedstawię Wam moją wersję przystawki do narzynek, czyli gwintowanie na tokarce. Moja wersja narzędzia to uniwersalna tuleja do montażu z jednej strony narzynki M dwanaście, z drugiej M szesnaście, a te mniejsze będą miały w przyszłości adapter przykręcany do tej strony z M dwanaście. Dlaczego? Wyjaśnię później. Narzynki, które posiadam, mają różną średnicę, różną grubość, więc adapter jest konieczny. Jeżeli chodzi o sam początek pracy, to należy kupić narzynki, <laughs> aby później się nie zdziwić i dopiero później zabrać się do pracy. Jeżeli chodzi o sam początek, to oczywiście zaczynamy od wytworzenia wałka do prowadnicy. U mnie jest to wałek na stożku M K cztery, ale to może nie będę pokazywał jak, każdy sobie taki wałek może zrobić. Później zabieramy się za tuleję. Tu też oczywiście tylko skrót filmowy. Tuleję należy przewiercić od średnicy najmniejszej, później do największej. W moim przypadku skończyło się na wiertle o średnicy dwudziestu dziewięciu milimetrów. Reszta była poszerzana za pomocą wytaczaka. Moja średnica ma tuleję sześćdziesięciu dwóch milimetrów. No, taką miałem. Jest to stal C czterdzieści pięć. Tutaj od razu dodam, że warto użyć troszkę lepszego materiału. Dużo ładniej się toczy, dużo ładniejsze ma wykończenie. Krótko mówiąc, takie błyszczące. I wygląda to naprawdę na końcu bardzo ładnie. Oczywiście wiercimy powoli, używamy płynu do wiercenia, usuwamy wióry. No, zabawy jest z tym bardzo dużo. Nie nagrałem ilości wiórów, jaka z tego powstała. Natomiast no, myślę, że jakieś dwie godziny ten otwór był wiercony i następne dwie mm, wytaczane. Także te nagrania to oczywiście jest symulacja tego toczenia i wiercenia. Tej części nie nagrałem. Natomiast każdy, kto kiedykolwiek coś wiercił i toczył, to oczywiście sobie z tym poradzi. Na koniec wygląda to tak, czyli mamy tuleję, mamy z jednej strony podtoczenia. Te narzynki powinny tam wchodzić dosyć ciasno. No, jeżeli zależy Wam na dokładności, to oczywiście trzeba tak zrobić. Na frezarce wyfrezowujemy sobie prowadzenie.
U mnie jest to frez M dziesięć. Jest to długie na około dwanaście centymetrów. Tu też oczywiście bardzo powoli frezujemy. No, posiadam jakieś nie do końca markowe frezy, więc za dużo materiału na raz nie przybierałem. No i jeżeli wszystko ładnie spasujecie, czyli wałek, tuleje, oczywiście tam delikatnie trzeba użyć papieru ściernego, w moim przypadku nawet szlifierki, bo gdzieniegdzie to było troszkę za, za grube. To wszystko zacznie Wam bardzo ładnie do siebie pasować. Przed wyfrezowaniem tego rowka tak naprawdę robi się z tego taka strzykawka, jak przyłożycie do ręki czy nogi i ten tłoczek pociągniecie, to bardzo ciasno to zasysa powietrze. Co dalej? No, całe to ustrojstwo jest dosyć ciężkie. W moim przypadku waży to około pięć kilogramów. Jest to naprawdę kawał stali, więc no, to się później oczywiście sprawdzi na korzyść przy prowadzeniu narzynek. Po drugie, no dosyć duże siły działają na tokarce, więc nie ma tutaj co oszczędzać na materiale. W moim przypadku nie podtaczałem tego środka jeszcze, aby zmniejszyć masę tego elementu. Oczywiście można, natomiast stwierdziłem, że utrata tam trzech czy czterech milimetrów na średnicy to jakoś nie, nie wpłynie znacząco, a dzięki temu cały element jest dużo bardziej wytrzymały. Teraz widzicie założone narzynki M dwanaście, M szesnaście po obu stronach. One oczywiście mają podtoczenie, opierają się na krawędziach, są wpuszczone pół milimetra do środka. Tutaj widzimy, że to nawet udało się je wyjechać, także tu jeszcze nie ma śrub centrujących i mocujących i wygląda to mniej więcej tak. Teraz zastanawiałem się, jak wywiercić te otwory prowadzące. No, jeszcze nie posiadam stołu obrotowego, to będzie kolejny projekt, więc zaprojektowałem sobie taki przymiar na, do wydruku trzy D. To jest taka obejma na tą tuleję. Widzimy po bokach śruby prowadzące do narzynki. Od czoła będą właśnie otwory pod adapter do innych średnic. To jest ta strona od M dwanaście do ułożenia. Po wydruku to wygląda tak. Jest to akurat białe P L A. Bardzo ładnie się to wszystko wydrukowało, spasowało. Tak wygląda na elemencie.
Więc mamy prowadzenie M pięć pod, pod wiertło, pod nawiertak, jak kto woli. No i po umieszczeniu w imadle możemy użyć kątownika, ustawić wszystko ładnie, wstawić wiertła centrujące i gotowe. No i teraz na koniec, jak to działa. Także z odpadu, który tam miałem M szesnaście, został przygotowany pręt pod gwint M dwanaście, czyli średnica jeden osiemdziesiąt trzy dokładnie. I to jest naprawdę pierwsze wideo, które, na, które zrobiłem z pracy. Nie było żadnej próby. Czyli element zamontowany, do kątnika zamontowana mm, przystawka. No i podjeżdżamy delikatnie yy, pinolą. Teraz gwint złapie. No i widzimy, że nawet tokarka nie zwolniła, wszystko idzie płynnie, gładko, nic się nie urwało, nic yy, nie zepsuło. Także po nagwintowaniu zatrzymujemy. Opór pozwala zatrzymać to właściwie w miejscu. Lewe obroty. Odjeżdżamy. No i gwint gotowy. Za chwilkę przymiar <clears throat> nakrętki. I na koniec gotowy element. Moja przystawka gwintuje jakieś dziesięć centymetrów maksymalnie. Oczywiście, aby użyć innej narzynki, należy tą wykręcić, obrócić element, wkręcić M szesnaście. To może nagram później. Jeszcze nie mam adapterów, o których wspominałem. To będą takie krążki stalowe pod M dziesięć i M szesnaście, przykręcane od czoła na cztery śruby. Także gotowy gwint wyszedł mniej więcej tak. Powiem szczerze, idealnie. Naprawdę nie spodziewałem się, że będzie to tak od razu płynnie działać. Gotowe. Także zapraszam do komentarzy. Yy, ogólnie element jest trochę czasochłonny, ale warto.